We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wojska niemieckie posuwające się szybko na wschód Związku Radzieckiego doszły do Leningradu i odcięły miasto od reszty kraju. W tej wielkiej wojnie ze Związkiem Radzieckim istotne miejsce zajmowały Czechy, ważny dostawca żywności i uzbrojenia dla Wehrmachtu. Prezydent Emil Hácha publicznie chwalił decyzję Hitlera rozpoczęcia wojny z bolszewizmem i wzywał Czechów, aby pracowali bardziej wydajnie dla Rzeszy. Rzeczywiście produkcja wojenna tego kraju stanowiła aż jedną trzecią wszystkich dostaw z okupowanej Europy. Hitler z zadowoleniem mówił, że przemysł zbrojeniowy w protektoracie Czech i Moraw jest szczególnie wydajny, a Czesi posiadają naturalne zdolności w sprawach technicznych. Zadaniem Heydricha było zwiększenie produkcji zbrojeniowej i przygotowanie Czechów do pełnej germanizacji. Heydrich musiał zginąć. I do wykonania tego zadania brytyjski wywiad szukał ochotników wśród czeskich komandosów. Wśród nich byli Józef Gabčík i Jan Kubisz, dwaj czescy patrioci, którzy po wkroczeniu wojsk niemieckich do Pragi przedarli się na zachód. Oni zgłosili się do wykonania misji. dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wraz z radiotelegrafistami przetransportowano ich na pokładzie samolotu i zrzucono na spadochronach w pobliżu wsi Nehwizdy, skąd mieli przedostać się do Pragi i tam zorganizować zamach na Heydricha. Heydrich czuł się bezpiecznie w Pradze. Tak bezpiecznie, że zwykł jeździć kabrioletem bez obstawy. I tak dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dojechał do dzielnicy Holeszowice. Tam oczekiwali na niego zamachowcy.